Cześć, to ja, Zuzia.
A to ja, Julka.
Jesteś, a wy jesteście na kanale Jak Zrobić?
Jak zrobić?
I dzisiaj będziemy robić z butter slime'a um, z domowych rzeczy.
Będziemy ro- robić z domowych rzeczy.
I tak, e, tak powinny być nasze slajmy, ale zobaczymy, jak nam wyjdą, jeśli będziemy wam pokazywać. Więc tak, tutaj potrzebna jest mąka, e, płyn Fairy albo Ludwik, em, takie mydło, e, Linda, słodka malina i to jest pianka, pianka do rąk albo pianka do rąk.
Więc może być albo pianka do golenia, albo mydło.
E, tutaj mamy taki e, płyn e, dla dzidziusiów e, z, z tej firmy co oliwki. E,
Możecie użyć albo to, albo oliwkę.
no e, i tak, i tutaj mamy różne składniki, które możemy dodawać do tych slime'ów. Dzisiaj będziemy robić bardzo malutkie slajmy, bo nie mamy tak dużo płynu do naczyń. Więc tak, każdy wsypuje sobie troszeczkę mąki. Tak.
Ty, ile mąki wsypiecie, tyle dostaniecie slajma.
Tak. Um,
Jak powiedzieć tak.
um, I teraz e, połowę tego, co było mąki, dajecie e, płynu do naczyń.
Płynu. Tylko nie za dużo.
Nie za dużo, bo trzeba będzie dodawać wtedy mąki.
No.
Teraz każdy musi mieszać, aż, aż się zrobi taka ciastolina, taka masa.
Aż się zrobi taka masa.
Um, I to będzie...
A jak będzie też za suche, to do, możecie zawsze dodać więcej trochę płynu.
E, to, tak, dodać płynu. Um, jak już się zrobi taka masa, która nie będzie się tak mocno przyklejać do rąk, to wtedy bierzecie ją w ręce, jeszcze chwilkę ugniatacie i ym, potem dodajemy stopniowo innych składników.
Yy, no. Dodajemy
A, zapomnieliśmy jeszcze, że trzeba y, jeszcze troszeczkę wody dodawać.
tak jeszcze wodę.
Tak.
Więc będzie Wam potrzebny kran albo zwykłą wodę z butelki.
No, ale ważne, żeby nie była gazowana.
<laughs> Tak.
Um, I teraz tak, mieszamy, y, aż to się tam z- zrobi taki, taki, o, taki jakby ciastolinowy glutek czy coś.
Robi taka...
I mój akurat już tak y, mąki za dużo nie potrzebował, bo akurat tak wymierzyłam te proporcje, ale czasami jak wam y, coś nie wychodzi, to wtedy dodawajcie po trochu mąki, płynu, aż będzie taki y, ok. Więc teraz wam pokażę bliżej, jak to powinno wyglądać. Taki oto um, glutek, który tak delikatnie tylko się przykleja do rąk.
I teraz poczekamy na Julkę, aż Julka zrobi swojego.
Mąki. Zeskubać też.
O, trochę można też zeskubać to, co jeszcze zostało na, na dnie talerzyka, bo troszeczkę może się przyklejać.
Mhm.
Julki wygląda tak.
A mój wygląda tak.
Yy, nie martwcie się, jak nie będzie wyglądał podobnie do naszego, bo to zawsze może wyjść też inny slime, nie?
Mhm.
Zawsze warto spróbować. My zawsze jak próbujemy i my nawet myślimy, że już to się nie uda, to i tak próbujemy do końca, bo może potem dodamy coś fajnego i wyjdzie y, bardzo fajny slime. Teraz dodajemy trochę tego płynu dla dzieci. Tak y, zależy ile masz slime'a, ale jak masz takiego malutkiego jak my, to dajesz tylko taką jedną miarkę na początek. Taką, o, tak pokażę bliżej. Taką, o tutaj, taką malutką miarkę, widzicie? I teraz trochę to trzeba tak w ten wklepać. Tak, y, to właśnie tak trochę, o, i to tak wgniatać, tak wymasować.
Tak wymasować.
Um, tak? No wiem, ale on dzisiaj nie może wchodzić. Bo mama mu nie pozwala. Ale jak Julka jest, to Julka się boi y, go. No dobrze, i teraz <laughs> my teraz mamy takie przyzwyczajenie z, z Julką, że jeśli powiemy coś w tym samym czasie, to zawsze mówimy soczek.
Dobrze. Soczek. Soczek, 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 soczek.
Soczek, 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 soczek. <laughs> I wtedy, um, jak już mamy taką e, fajną ciastolinę z tego, już się taka bardziej miękka zrobiła trochę,
Jeśli będzie nadal się kleić, to dodajcie odrobinkę mąki.
to y, mi się jeszcze troszeczkę klei, ale ja na razie nie, do, nie dodaję, bo nie wiadomo jak to ten później będzie. A i jakbyście się pytali, co to było, to po prostu Brunko chciał wejść, ale no jest u mnie, no właśnie mój piesek, chciał wejść do domu, ale i, y, nie ma tragicznych warunków na dworzu, więc może jeszcze trochę siedzieć.
Czyli pies.
A <laughs> no, jest akurat cieplutko, więc jest fajnie dla niego, ale może już chciał wejść trochę, ale jest teraz właśnie u mnie kuzynka Julka i ona się go po prostu boi, chociaż on nie jest agresywny, no ale zawsze to jest tylko pies.
<laughs> Tragiczny warunków.
Um, I teraz jak już tak to rozmasujecie, to teraz to pewnie wygląda dla Was podobnie, ale tak, tak, ta kamera trochę tak okłamuje te kolory i to już jest teraz takie trochę bardziej rozciągliwe, tak patrzcie, tak się trochę rwie, ale już trochę bardziej się rozciąga niż wtedy. I teraz dodajemy trochę tego, tej, tego mydła, tej pianki, albo pianki do golenia, co tam się chce, soczek.
Pianki. Golenia.
<laughs> I teraz to trzeba tak samo robić jak z oliwką, wszystko ładnie wklepać.
To jest nasz pierwszy filmik na tym kanale, więc, em, ten, więc prosimy o dużo subskrypcji i dużo lajków, jeśli wam się uda ten przepis. A jeśli coś wam się nie uda, to wtedy piszcie w komentarzach, to na pewno wam pomożemy i powiemy, co możecie jeszcze dodać.
Mm.
Więc, em, bo nam naprawdę fajne te slajmy wyszły. Em, tutaj akurat nie dodawaliśmy żadnych barwników ani nic, ale wy oczywiście możecie dodać jad-, jakiś barwnik, a my dodamy potem jeszcze farbki. Em, i teraz tak, co jeszcze potrzebujemy?
Jezu.
Potrzebujemy troszeczkę wody, więc tak dajemy minimalnie wody. Ja może wleję w szklankę, wam pokażę, ile będę brała do tego slajma. Tutaj wlałam sobie pełną szklaneczkę. Em, I tak tylko, ja tak, e, kawałek go zamaczam w tej wodzie. I tak go, o, i tak go miętolę jeszcze w rączkach troszeczkę.
Dobra, ja chcę trochę.
Dobra, to bierz tą wodę. I teraz on od tej wody się zrobi taki troszeczkę bardziej klejący, ale to przez to, że po prostu tutaj były płyny. Ale zaraz to się, tak jak będziecie to tak długo miętolić w rękach, to zaraz to przestanie takie być i już będzie bardzo fajne. I będzie takie, takie już bardziej milutkie, nie? W rękach. Ale, y, jeśli nadal wam się rozrywa, to pamiętajcie, musicie dać najpierw trochę oliwki i, y, taką kolejną miarkę i wtedy po prostu patrzycie i dodajecie te różne składniki, tak jak wam się podoba. Na przykład, ym, y, tak, ta oliwka, jakby ten płyn, y, daje, że to jest bardziej takie mięciutkie, tak się trochę bardziej rozciąga i elastyczne takie bardziej.
Takie elastyczne.
Em, i tutaj jest jeszcze, em, taka pianka, nie, e, te mydło, to ono, y, robi tak, że to jest takie bardziej puszyste. Więc jeśli macie taką zbitą masę, to musicie dać trochę tego mydełka. I tak po troszku. Jeśli n-, już nie działa na was, e, ta, em, jeśli macie taką bardzo zbitą, to wtedy, y, już nawet pianka nie działa, to wtedy musicie dodać wody, bo woda to tak bardziej rozmiękczy. Em, tutaj chyba nie ma żadnej różnicy, czy to jest ciepła, czy zimna, ale jeśli chcecie, jak już wam nie pasuje, nic tam się nie robi z tym slime'em, wam nie ten, y, nie działa, chociaż wątpię, bo jeśli zrobicie tak jak my, to nam na pewno, to wam na pewno wyjdzie. I, em, jeśli wam nie wyjdzie, to po prostu możecie podgrzać albo dać letnią, cieplejszą wodę, to może wtedy to się tak trochę rozmiękczy. No nie wiem, bo nigdy nie próbowałam i myślę, że to jakoś nie ma za dużo, e, za dużego wpływu, no ale, <clears throat> ale może coś tam da. Więc, e, tak, ja bym chciała, żeby jeszcze to się tak rozciągało bardziej, więc, e, dam trochę wody i rozmieszam to potem z oliwką.
Em, a potem na koniec, jak już, y, jeszcze ten slime będzie mi czegoś w nim brakowało, to popróbuję te, y, te, y, jakąś z tych czterech rzeczy, albo nawet dwie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Bo jeszcze nie dodawaliśmy. Do, te są taką, y, te to jest taka podstawowa wersja, y, tego slime'a. I on jest bardzo mięciutki. To jest taki butter slime. Potem, y, na końcu przybliżę wam kamerkę. Em, i po prostu pokażę wam, jak on się tak fajnie rozciąga. A na razie robimy te. Em, ja jeszcze daję oliwkę.
A ja mąkę, bo moja już się trochę lepi.
Julka jeszcze musi dać mąkę, bo jej się jeszcze tak lepi. Mi już nie, ja widocznie miałam dobre proporcje. Ale jeśli wam już długo nie wychodzi, to nie martwcie się, trzeba je dobrze rozmasować, żeby one na początku tak złapały trochę temperatury.
Ale jest mało szans, że się nie uda.
No, mało szans, że się nie uda, bo to naprawdę jest fajny przepis. I to są takie em, rzeczy bardziej domowe. No nie wiem, czy każdy ma e, takie mydło w piance, ale myślę, że, że piankę do golenia to dużo osób ma.
Albo do golenia.
Ale po prostu my wybrałyśmy to, e, te mydło, bo ono bardzo ładnie pachnie, żeby nasze slajmy nie śmierdziały tym płynem do naczyń.
Bo nie śmierdzi, ale pachnie ładnie.
I teraz ładnie, ładnie pachną tym, e, tą malinką. Dobra, moje już się tak y, bardziej rozmiękcza. Potem wam jeszcze pokażę fajną zabawę z tym slime'em. Ale na razie y, z tym takim, tym naszym pierwszym, bo on naprawdę wyszedł bardzo mięciutki i bardzo fajnie się rozciąga.
Ale bardzo długo nad nim siedzieliśmy.
No, bardzo długo nad nim siedzieliśmy, bo y, bardzo długo dodawaliśmy różne składniki, patrzyliśmy. Em, pierwszy nasz przepis taki właśnie ten, to nam no, nie wypalił, bo po prostu daliśmy na początku za dużo e, mąki. Myśleliśmy, że jest tak dobrze, bo e, już się nam nie kleił, ale na początku zawsze troszeczkę musi się kleić. Więc to jest całkowicie normalne.
Ktoś dzwoni rowerkiem.
O, ktoś sobie jedzie rowerkiem <laughs> i dzwoni. No ale nam to nie przeszkadza.
To jest wiersz, więc będziecie słyszeć.
Jeśli to słyszycie, no to bardzo przepraszamy, ale raczej tego nie usłyszycie, bo tak cichutko. Um, I tak, teraz sobie normalnie robimy w rękach. Możecie oczywiście dodać jakieś, nie wiem, cekiny, jakiś brokat, jakiś barwnik, co tam chcecie, naprawdę. Różne rzeczy. Um, I y, możecie założyć jakiś fartuszek albo coś, żeby nie pobrudzić ubrań. A my ubrałyśmy takie, których nam tak za bardzo nie szkoda. No i po prostu e, nie robimy już z fartuszkami, ale nie, tak się dużo się nie ubrudzi, bo to tylko się w sumie miętoli w rękach cały czas, jedynie, że będziecie mieli bardzo rzadkie i weźmiecie do rąk i wam skapnie na ubranie. No to to jest jedyna rzecz. Albo jakiś tam produkt wam skapnie na ubranie. Julka, jak ci się robi?
Dobry, tak się nie rozciąga za bardzo, ale Nad nim pracowała, żeby się zrobił.
Trzeba dodawać różnych składników po kolei, żeby się nie, ten, że, i to jest taki slime, żeby się nie poddawać, bo on trochę trwa, ale potem jest bardzo fajny, więc się opłaca.
Więc jeśli na przykład nie jesteście bardzo cierpliwymi ludźmi, e, nie polecamy tego dla was. <laughs>
No. No ja w sumie też nie jestem taka mocno cierpliwa, ale chciałam się poświęcić dla tego filmiku po pierwsze i dla tego slime'a, bo naprawdę e, ten pierwszy wyszedł bardzo fajnie.
Są fajne.
Przepraszam Was bardzo, ale ktoś do mnie dzwoni.